Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie.
I just working menu cards according to information received
Dzisiaj odwiedzę kolejną restaurację na mojej światowej kulinarnej mapie. Skorzystałem z okazji, że jestem akurat na majówce w Budapeszcie i postanowiłem odwiedzić jedną z gwiazdkowych restauracji tutaj. Jest to restauracja Onyx i dzisiaj właśnie tutaj zjem sześciodaniowe menu degustacyjne, ale już wiem, że będzie tych dań przynajmniej 10, ponieważ to są 4 amuse-bouche, tak więc jak zawsze tak wychodzi, no ale trudno. Powiem wam tak, no to zawsze po angielsku jest ciężej wszystko spamiętać, szczególnie jak się dostaje 4 naraz. W każdym razie tutaj mamy puree z groszku z
And once you have decided, there's also an additional option that you can try.
velouté grzybowym.
That is a duck liver on either side.
Dalej tutaj mamy tatar z tuńczyka na kawałku tosta.
In this case, it's also matched with a famous Hungarian
Taka kostka serowa w środku. To jest jakiś, że mówię, nie pamiętam wszystkiego, a to już w ogóle nie pamiętam, więc opowiem wam tylko o smaku, ale to opowiem wam potem, a teraz już próbuję tych wszystkich rozmaitości.
Special to the country, also wine. I can definitely recommend taking that one a try. And of course, if you have any
Oj, amuse-bouche naprawdę rewelacyjne. Mi osobiście najbardziej smakował tatar z tuńczyka, no ale ja po prostu lubię tatar z tuńczyka i tyle. <laughs> Chociaż nie wiem, w sumie w każdym razie wszystkie były pyszne. Jeszcze zapomniałam wam wspomnieć, że wziąłem dzisiaj menu typowo węgierskie. Znaczy, inaczej, z węgierskich produktów, no bo to nie są takie typowe potrawy, nie dostanę tutaj gulaszu w misce, tylko inne rzeczy z wykorzystaniem tych składników. No i tutaj mamy multum wersji węgierskich pomidorów, mamy suszone pomidory, galaretka z pomidora, tu jeszcze mamy jakiś taki jakby mus z pomidora, pianka z pomidora i tu jest pomidor faszerowany ziarnami sezamu i czymś tam jeszcze. <laughs> Za dużo tego w każdym razie, ale czas na najważniejszy jest smak. Nie to znaczy to jest też na talerzu oczywiście, ale najważniejszy jest smak, więc ja już próbuję, bo czekam. Ja osobiście ubóstwiam pomidory, więc zobaczymy. No widzimy tutaj przekrój. I spróbujmy, ludzie, ta piana mi się tutaj pcha. Co by tu powiedzieć? Generalnie powiem wam szczerze, że to multum rzeczy z pomidora było naprawdę bardzo dobre. Zdziwiło mnie to, ponieważ tyle tekstur, tyle smaków jednego pomidora to jest naprawdę sztuka kulinarna. Teraz mamy tatar właśnie z grzybami. W środku są też kapary. To mamy chipsy z kwaśnej śmietany. Okej. I kozi ser. No i widzicie, i teraz ludzie, <laughs> próbujemy to sobie. Jakiś dziwny nóż mam, ale okej.
Teraz mamy danie, które jest bardzo specjalne, ponieważ pewnego razu 20 szefów węgierskich, dobrych szefów kuchni, spotkało się ze sobą, by rozpropagować coś, co obecnie na Węgrzech, tutaj w Budapeszcie, można spotkać już w bardzo wielu miejscach. Wątróbka gęsia lub kacza, foie gras, tak? I oni wymyślili specjalne dania, które następnie podają w swoich restauracjach, by rozpropagować ten produkt. Jest to danie można zjeść tylko w restauracji Onyx. Jest to danie jakby typowe dla tej restauracji i to jest stosunkowa nowość, więc nie mogłem sobie odmówić, nawet za drobną dopłatą. Mamy tutaj foie gras aromatyzowaną, znaczy patę z foie gras aromatyzowane kawą, z galaretką kawową. Do tego mamy mus z jabłka, małe, małe takie kosteczki z jabłka i sos, którego nie zapamiętałem, czym jest, więc <laughs> ja próbuję. O. Właśnie chciałam sobie spróbować tak wcześniej, ale nie, na serio. Kolejne moje danie to <clears throat> jesiotr. Jesiotr z różnymi dodatkami, z makaronem. Aha, tak. Z makaronem z ziemniaków, z mąki ziemniaczanej, tak? Prawdopodobnie, jeśli dobrze zrozumiałem. Do tego mamy zupę rybną, a tak naprawdę sos do makaronu. No i jakieś tutaj, jeszcze jakieś tutaj papryczka, jakaś cebulka, ale tak w sumie to pokrótce myślę wam opowiedziałem, co tu mam na talerzu. A teraz spróbujmy jeszcze, chyba nie powiedziałem, że naprawdę bardzo mi smakowało moje poprzednie danie foie gras. Znaczy ja generalnie bardzo lubię foie gras, więc może dlatego jestem trochę stronniczy w tej ocenie, ale naprawdę bardzo fajnie skomponowane. Rzadko można tak ciekawo skomponowaną foie gras zjeść. Jedyne, co mi przeszkadzało, to ten taki, ta galaretka jakby z kawy, która była taka gorzka. I to mi nie przeszkadzało, a tak poza tym jemy teraz to.
First of the inside of a homemade ravioli. And on top of it you have truffle slices, carrot slices, around it carrot and mushroom gel drops with an onion powder in between them. And separately I'm pouring the essence of a rooster with a bit of ginger as well.
In this case, it's going to be quite intensive because this one has been prepared for at least 8 hours together.
Naprawdę tutaj każde danie mnie zaskakuje i mimo, że trzeba trochę na nie czekać, to warto. Tylko na szybko sobie przypomnę, bo często to się zapomina. Moja zupa rybna była bardzo dobra. Była to taka ich interpretacja takiego tradycyjnego węgierskiego dania właśnie zupy rybnej z rzecznych ryb robionej. Ten sos był bardzo skoncentrowany, mocny, mimo że gotowany około godziny, jak pan powiedział, ale był naprawdę bardzo esencjonalny, mięciutki jesiotr bez ości, bardzo fajny. A teraz przyszedł czas na konsomę. Konsomę z koguta. Tutaj mamy też w tym pierożku mamy mięso z koguta w domowym ravioli ich takim. Do tego mamy trufle. Tutaj widzimy kawałeczki marchewki i ludzie, jeszcze ten konsomę było przełamane imbirem, jeśli się nie mylę. Masa tego tu jest, więc naprawdę już czekam na spróbowanie. No i to konsomę było bardzo długo gotowane, 8 godzin aż, więc też sporo. I teraz spróbuję się dobrać do tego ravioli, albo dobra, najpierw spróbuję zupy. No powiem wam tak. Generalnie wydaje mi się, że nie muszę po raz kolejny mówić, <laughs> że poprzednie danie było rewelacyjne, bo tak to już jest tutaj w Onyksie, w najlepszej restauracji w Budapeszcie, bo tak to rzeczywiście jest. To jest jedyna tutaj restauracja z dwoma gwiazdkami, myślę. Jest kilka z jedną, ale ta jest jedyna, która ma dwie. No i teraz mamy takie coś. Nie wiem, jak to nazwać, ja to nazywam terriną sobie. Jest to mus z dziczyzny, w środku z kawałkami tego mięsa właśnie. Do tego mamy taki sos typu demi-glace, tak mi się wydaje. Puree z selera, ravioli w środku z kaczką, chips z selera i tutaj mamy taką tartaletkę z selerem. <laughs> Więc sam seler i mięso. Spróbujmy. Smakowych. Myślę, że nie muszę wspominać o tym, że moje wcześniejsze danie, moja dziczyzna, dokładniej mówiąc jelenina, była bardzo smaczna, chociaż jeden kawałek tego mięsa, co był w środku, to był comber. Jeden kawałek trafił mi się troszeczkę bardziej żelasty, ale co z tego, najważniejsze jest to, co mamy dalej. A dalej mamy marcepanowy, taki sponge cake, czyli to jest taki jakby ocierane ciasto, coś w tym stylu. Do tego mamy wiele rzeczy owocowych. Jeśli się nie mylę, mus z porzeczki, czarnej porzeczki, jakieś lody, no i generalnie <laughs> nie wiem dokładnie, bardzo was przepraszam, ale nie pamiętam, ciężko się zorientować. To ja już jem.
Mój predeser był bardzo fajny, zaskakujący. Dużo owocowych smaków, coś bardzo przyjemnego. A teraz mam tutaj loda na patyku. No dobra, nie no, ale tak serio to mamy tutaj ciasto. W tym środku jest ciasto z kremem waniliowym w środku. Ten biszkopt jest aromatyzowany rumem. Jeszcze wam postaram się tutaj to rozwalić. O, tak to wygląda w środku. W środku są jeszcze kawałki orzechów. Do tego mamy to wszystko w czekoladzie aromatyzowanej rumem. A to też jest czekolada. A, patyk to też czekolada, okej, czyli jadalny. <laughs> Mamy też jeszcze mus orzechowy. Ja już będę jadł. Czas na petit fours, a raczej petit stris, bo mamy trzy takie końcowe rzeczy, które mamy nam tu zakończyć. Mimo że jestem już naprawdę mocno objedzony, a czas, jaki tu spędziliśmy, już jest dość zaawansowany, to warto było, myślę, tutaj zobaczyć tą parę, która dalej idzie, ale uwierzcie mi, jej było jeszcze więcej. Dobra, w każdym razie kokosowa kula czekoladowa, coś z pomarańczy i tyle pamiętam w sumie. Ja już się zajmę próbowaniem, o wrażeniach opowiem wam później, tylko jeszcze wam powiem, że mój ten główny deser był naprawdę bardzo smaczny, bardzo fajny, był ten lód na patyku. No i tyle. A ja już jem, mimo że nie mam już miejsca, ale jem. Restauracja Onyx, jedna z restauracji, w których, znaczy restauracja, w której zjadłem jedną z najdłuższych kolacji w moim życiu. Przyszedłem o 18:30, jest przed godziną 23, wychodzę. Pamiętam już jedną taką restaurację we Wrocławiu. Siedziałem tam podobną długość czasu, ale uwierzcie mi, że restauracja Onyx to naprawdę jest bardzo dobra restauracja. Zjadłem tutaj fenomenalne rzeczy, nic nie było złe. W sumie nie wiem, co było moim <laughs> faworytem, bo naprawdę każdy punkt programu był tak różny i tak dobry. Super. W każdym razie wychodzę stąd szczęśliwy i najedzony. No i co tu więcej mogę powiedzieć? Dzięki Wam za oglądanie. Serdecznie Wam polecam restaurację Onyx, jeśli pasjonujecie się tym, jeśli chcecie spędzić trochę czasu dla poznania nowych smaków, bo ja z chęcią to robię, dla Was, więc dzięki za oglądanie jeszcze raz. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Możecie napisać coś w komentarzu. A na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie i pa!